Impreza u Marciniaków w Niemstowie.
Przepraszam, to jest jakaś małpa, która opisuje sobie.
To są moje dzieci w wózku.
A tu są moje taśki ode mnie.
Dwie najładniejsze laski na wsi tu siedzą i w całej szkole numer dziesięć.
W mokrych włosach, bo się kąpaliśmy u Julii.
Ale proszę pana,
Białe.
Słucham panią, czy mogę pomóc?
ona jest małpą albo jakimś psem, bo ona to opisuje.
Tak? <laughs> A może lubi cukier? A jak,
Tak, jeszcze od środka.
Ale tak nie wypada.
a jak ja byłem w takim hotelu teraz, piłem drinka, to tam był też taki zrobiony, też z takim cukrem.
A tak lizałeś <laughs> jak małpa.
Nie, bo byłem, byłem na spotkaniu takim i tam nie można było. Wstyd.
W jakim spotkaniu?
Biznesowym.
Pytamy cię o pytanie. Jesteśmy reporterki gazety.
Gazeta Niemstów kropka p l.
Rodzinka Niemców kropka p l.
Rodzinka Marciniaków, Niemstów kontra Lubin.
Dobrze, jak było w Warszawie?
W Warszawie było wspaniale. Dużo zobaczyłem, dużo zwiedziłem i miałem dużo spotkań.
Był pan w galerii handlowej?
Byłem.
Mhm. Co pan kupował?
Kupiłem sobie torbę.
Pi, e, co pan kupił dla swoich córek?
Dla swoich córek kupiłem coś wspaniałego w Złotych Tarasach. E, córki wiedzą co.
Proszę określić o czym.
My tutaj.
O czym co?
O czym ten prezent był?
Ten prezent był o takiej wspaniałej wokalistce, którą kochają miliony dziewczyn na całym świecie. Nazywa się Violetta Sanchez Tiromola.
Martina Sosel.
A Martina, Martina Sosel, czyli Sos.
<laughs> Czyli inaczej Martynka. Sosel, ładna.
Przepraszam, czy pan może mi podać sok? Znaczy wódkę?
Mało mam.
Wódkę. Pan dalej nas nagrywa?
Tak, bo jesteście gwiazdami telewizji Niemców.
To da, dasz to na YouTube?
No pewnie.
I teraz mówię, że to dam na YouTube.
Damy to na YouTube!
A wszyscy będą mówili, jakie dziwolągi.
No, to jest okropna małpa.
Cześć! To jest Majka. <laughs> Strajka.
A to jest, a to jest małpa, Martynusia ma, małpa.
Maja. Maja. Ej, zobacz na nas.
Teraz nie będę tego robić, bo jestem...
Tru, tru. Teraz pokażę wam, jak ja tańczę.
Dobra, idziemy z kamerą wśród zwierząt. <laughs>
Ja też.
No, mega.
Teraz ja.
Mega. Ale tańczysz. Ty tańczysz lepiej niż Natalia Scorsese.
Martynka, mam porządku.
Kukulska.
A teraz to jest Martyn, to jest małpa Martynusia. A teraz...
Majka strajka, dupajka wisiajka.
Ojeju, jaki ja mam piękne tancory.
Wow! A oto Mai nowa lalka.
Dzień dobry.
To jest bajki tajemnicze drzwi. Ta zła.
Czyli, że jak, jakie drzwi tajemnicze?
To jest ta zła. Która ma, do tego była korona i perła. Korona Już?
Do widzenia.
Do widzenia, bye! Bye! Bye!
Bye!